Na nasz podjazd, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby, możemy wybrać albo kostkę standardową, albo kostkę tego typu. Tu mamy taki element, który pozwala nam na zrobienie dystansu. O, coś takiego. I teraz ta kostka ma do 3 cm, ona nadaje się tylko dla pieszego. Ta już będzie trochę większa. Kolejna również tylko i wyłącznie pieszy. I teraz w zależności od tego, do czego my tą kostkę będziemy przeznaczać, w tym momencie możemy sobie zaplanować materiał. Tutaj mamy jeszcze coś, co z jednej strony bardzo fajnie działa, jeżeli chodzi o podjazdy, bo możemy to wysypać kamyczkiem, możemy to